dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku niebieska ciężarówka Mercedes-Benz tysiąc czternaście z białą naczepą wyruszyła z portu w Gdańsku do Wrocławia, przewożąc dwadzieścia osiem ton maszyn przemysłowych przeznaczonych dla fabryki w Oławie. Za kierownicą siedział Stanisław Stasiek Kowalski, doświadczony czterdziestodwuletni kierowca, który przez ponad dwadzieścia lat przemierzał polskie drogi, znany ze swojej punktualności i rzetelności. Jego towarzyszem był syn Marcin, dziewiętnastoletni chłopak, który właśnie otrzymał prawo jazdy i marzył o pójściu w ślady ojca w branży transportowej. O godzinie szóstej trzydzieści rano ciężarówka przejechała przez bramkę na trasie krajowej numer czterdzieści, rozpoczynając podróż, która powinna trwać czternaście godzin. Nigdy nie dotarli do celu, a przez trzydzieści dwa lata ojciec i syn stali się duchami najdłuższej drogi w Polsce. Pierwszy sygnał alarmowy nadszedł, gdy ciężarówka nie dotarła do fabryki w Oławie o dwudziestej trzydzieści, jak było zaplanowane. Kierownik magazynu, pan Jerzy Nowak, czekał do północy, zanim zadzwonił do firmy transportowej Polskie Drogi. Myślałem, że może mieli jakąś awarię mechaniczną lub opóźnienie na kontroli, wspominał lata później. Ale gdy nadszedł świt dwudziestego czwartego sierpnia i nie było żadnych wiadomości o ciężarówce, niepokój zamienił się w rozpacz. Żona Stanisława, Teresa, spędziła noc na czuwaniu, czekając na telefon, który jej mąż zawsze wykonywał po dotarciu do celu. O godzinie ósmej rano, gdy cisza stała się nie do zniesienia, udała się na komisariat, aby zgłosić zaginięcie męża i syna. Trasa krajowa numer czterdzieści ciągnęła się przez pięć tysięcy dziewięćdziesiąt cztery kilometrów polskiego terytorium od Jędrzychowic na granicy z Czechami do Gdańska nad Bałtykiem, przecinając krajobrazy od Sudetów po Żuławy Wiślane. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku znaczna część tej legendarnej drogi nadal zachowywała odcinki żwirowe i niebezpieczne zakręty, szczególnie w rejonie Dolnego Śląska, gdzie góry tworzyły labirynt wąwozów i przepaści. Stanisław znał każdy kilometr tej trasy jak własną kieszeń. Zaczął nią jeździć w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, gdy miał zaledwie dwadzieścia jeden lat i od tego czasu wykonał ponad tysiąc przewozów bez jednego poważnego wypadku. Tego sierpniowego ranka suche powietrze dolnośląskiej pustyni mieszało się z zapachem oleju napędowego, gdy niebieski Mercedes-Benz powoli pokonywał strome wzniesienia przedgórza.
Ostatni potwierdzony ślad ciężarówki został zarejestrowany na stacji benzynowej Orlen w Środzie Śląskiej, gdzie Stanisław zatankował paliwo o czternastej trzydzieści dwudziestego trzeciego sierpnia. Pracownik stacji, Ryszard Wiśniewski, doskonale pamiętał ten postój, ponieważ Marcin kupił Coca-Colę i powiedział, że to jego pierwsza długa podróż jako towarzysz. Chłopak był podekscytowany, mówił mi, że chce zostać kierowcą jak ojciec, zeznał Wiśniewski podczas wstępnego śledztwa. Po tym postoju ciężarówka skierowała się na północ trasą numer czterdzieści, wjeżdżając w jeden z najbardziej opustoszałych odcinków trasy, gdzie stacje benzynowe dzieliły ponad dwieście kilometrów, a sygnał radiowy ginął wśród wzgórz. Początkowe poszukiwania skoncentrowały się na pierwszych trzystu kilometrach po Środzie Śląskiej, gdzie władze podejrzewały, że ciężarówka mogła ulec wypadkowi na jednym z licznych niebezpiecznych zakrętów. Patrole Straży Granicznej przeszukały każdy metr trasy, sprawdzając wąwozy i przepaście przez lornetki, podczas gdy helikoptery policji przelatywały nad najbardziej niedostępnymi obszarami. Tropiciele znaleźli ślady opon, które schodziły z jezdni w kilku punktach, ale żadne nie odpowiadały zaginionemu Mercedesowi Benzowi. Przez tydzień ponad dwieście funkcjonariuszy przeszukiwało dolnośląską pustynię, zmagając się z temperaturami przekraczającymi czterdzieści stopni w dzień i spadającymi poniżej zera w nocy. Teorie dotyczące zaginięcia szybko się mnożyły. Niektórzy mówili o napadzie ze strony band działających w regionie, znanych z ataków na ciężarówki z cennym ładunkiem. Inni sugerowali, że Stanisław mógł zdecydować się na sprzedaż towaru na czarnym rynku i ucieczkę z pieniędzmi, choć ci, którzy go znali, kategorycznie odrzucali tę możliwość. Najbardziej akceptowaną hipotezą był wypadek w jakiejś głębokiej przepaści, gdzie ciężarówka zostałaby ukryta pod skałami lub piaskiem. Jednak po dwóch tygodniach intensywnych poszukiwań śledczy nie znaleźli ani jednego fragmentu metalu, ani kropli paliwa, ani najmniejszego śladu niebieskiego Mercedesa i jego białej naczepy. Firma Polskie Drogi zaoferowała nagrodę w wysokości pięćdziesiąt tysięcy złotych, równowartość pięćdziesiąt tysięcy dolarów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, za jakąkolwiek informację prowadzącą do odnalezienia ciężarówki i jej pasażerów. Wiadomość została rozpowszechniona przez radio na wszystkich stacjach benzynowych i postojach dla kierowców od Gdańska do Wrocławia, tworząc nieformalną sieć nadzoru wśród kierowców przemierzających trasę numer czterdzieści.
Przez miesiące każdy kierowca ciężarówki przejeżdżający przez ten obszar miał oczy szeroko otwarte, szukając jakiegoś metalicznego błysku wśród skał lub jakiegoś sygnału dymu, który mógłby wskazywać na obecność zaginionego pojazdu. Ale pustynia strzegła swojej tajemnicy z taką samą uporem, z jakim chroniła pozostałości starożytnych wraków w oceanie piasku i kamieni. Rodzina Kowalskich tymczasowo przeniosła się do Środy Śląskiej, aby koordynować poszukiwania na własną rękę. Teresa w towarzystwie swoich dwóch pozostałych dzieci codziennie przemierzała pobliskie wioski, pokazując zdjęcia Stanisława i Marcina, pytając każdego mieszkańca, czy ich widział. Odwiedzała komisariaty, szpitale, kostnice, a nawet wiejskie przychodnie, trzymając się nadziei, że może przeżyli wypadek i wracają do zdrowia w jakimś odległym miejscu bez komunikacji. Ale każde drzwi, które pukała, każde pytanie, które zadawała, przywracało ją do tego samego punktu wyjścia, absolutnej ciszy pustyni, która pochłonęła jej męża i syna, jakby nigdy nie istnieli. Lata dziewięćdziesiąte powoli mijały dla rodziny Kowalskich, naznaczone rutyną nadziei i rozpaczy, która powtarzała się z każdym telefonem, każdym pukaniem do drzwi, każdą wiadomością o wypadkach na trasie numer czterdzieści. Teresa przedwcześnie się postarzała. Jej włosy stały się siwe w wieku czterdziestu pięciu lat i rozwinęła zwyczaj zawsze przygotowywania stołu dla czterech osób, jakby Stanisław i Marcin mieli wrócić w każdej chwili na kolację. Jej pozostałe dzieci, Katarzyna i Tomasz, dorastały z ciężarem nieobecności, świętując niepełne urodziny i Boże Narodzenie, gdzie dwa krzesła pozostawały puste. Dom rodzinny w dzielnicy Praga w Warszawie zamienił się w sanktuarium wspomnień, gdzie zdjęcia Stanisława i Marcina pokrywały ściany jak stałe przypomnienia o przerwanych życiach. W latach dziewięćdziesiątych Polska przeżywała głębokie przemiany ekonomiczne, które zepchnęły sprawę w instytucjonalne zapomnienie. Transformacja ustrojowa, prywatyzacja przedsiębiorstw państwowych i modernizacja dróg zmieniły krajobraz transportu towarowego, ale także pogrzebały pod warstwami biurokracji akta nierozwiązanych spraw. Pierwotni śledczy zostali przeniesieni, przeszli na emeryturę lub po prostu stracili zainteresowanie sprawą, która nie oferowała nowych tropów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, cztery lata po zaginięciu, sprawa została zarchiwizowana jako wypadek bez lokalizacji ofiar. Klasyfikacja, która brzmiała technicznie, ale dla rodziny oznaczała oficjalne porzucenie poszukiwań.
Jednak Teresa nigdy się nie poddała. Każdego roku, dwudziestego trzeciego sierpnia, podróżowała do Środy Śląskiej, aby ponownie przemierzyć trasę numer czterdzieści, zatrzymując się na każdej stacji benzynowej, każdym posterunku policji, w każdej małej miejscowości na trasie. Nosiła ze sobą album ze zdjęciami i teczkę z wycinkami z gazet, zeznaniami i mapami oznaczonymi możliwymi alternatywnymi trasami, które Stanisław mógł obrać. Kierowcy ciężarówek z regionu znali ją jako panią od niebieskiego Mercedesa, a wielu z nich, poruszonych jej wytrwałością, oferowało się dobrowolnie, aby towarzyszyć jej w poszukiwaniach lub eksplorować boczne ścieżki, których nie mogła sama przejść. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, siedem lat po zaginięciu, emerytowany kierowca ciężarówki o imieniu Zbigniew Nowak skontaktował się z Teresą, twierdząc, że widział niebieski Mercedes-Benz zaparkowany w wąwozie niedaleko Kłodzka we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Według jego zeznania dostrzegł ciężarówkę z głównej drogi, ale nie podszedł, ponieważ myślał, że to normalny postój na odpoczynek. Gdy dowiedział się o zaginięciu miesiące później, już nie pamiętał dokładnej lokalizacji. Ta wskazówka odnowiła nadzieję rodziny i zmotywowała do nowych poszukiwań w rejonie Kłodzka, ale po dwóch tygodniach eksploracji każdego wąwozu i każdej ścieżki nie znaleźli żadnego śladu pojazdu. Pierwsze lata nowego tysiąclecia przyniosły dodatkowy ból rodzinie. Ojciec Stanisława, pan Henryk Kowalski, zmarł w dwa tysiące trzecim roku, nigdy nie poznawszy losu syna i wnuka. Na łożu śmierci szeptał słowa, które powtarzał przez dwanaście lat. Kiedyś wrócą, kiedyś ich znajdziemy. Teresa odziedziczyła nie tylko ból straty, ale także odpowiedzialność za utrzymanie poszukiwań przy życiu. W wieku pięćdziesięciu pięciu lat nauczyła się korzystać z internetu, aby połączyć się z innymi rodzinami zaginionych, tworząc sieć wsparcia, która przekraczała granice geograficzne i dzieliła informacje o podobnych sprawach w całej Europie Wschodniej. W dwa tysiące piątym roku, czternaście lat po zaginięciu, Teresa otrzymała telefon, który napełnił ją nadzieją. Geolog pracujący przy poszukiwaniach górniczych w województwie dolnośląskim twierdził, że znalazł pozostałości ciężarówki zakopanej na pustyni. Opis częściowo pasował do zaginionego Mercedesa Benza, a Teresa natychmiast pojechała na miejsce w towarzystwie swoich dzieci i zespołu wolontariuszy. Jednak gdy dotarli na miejsce, odkryli, że chodziło o wojskową ciężarówkę porzuconą w latach siedemdziesiątych, prawdopodobnie używaną w ćwiczeniach treningowych i później pogrzebaną przez burze piaskowe.
Rozczarowanie było druzgocące, ale Teresa wróciła do Warszawy z tą samą determinacją co zawsze. Dopóki ich nie znajdę, będę dalej szukać. piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, trzydzieści dwa lata po zaginięciu, firma poszukiwań górniczych prowadziła badania geologiczne w odległym rejonie dolnośląskiej pustyni, sto osiemdziesiąt kilometrów na północ od Środy Śląskiej. Główny geolog, doktor Paweł Kowalczyk, używał najnowocześniejszego georadaru do mapowania podziemnych złóż mineralnych, gdy sprzęt wykrył dużą anomalię metalową zakopane na głębokości czterech metrów. Prostokątny kształt i wymiary obiektu nie odpowiadały żadnej naturalnej formacji geologicznej, a intensywność sygnału sugerowała obecność znacznej struktury metalowej. Zaintrygowany odkryciem, Kowalczyk zdecydował się na eksploracyjne wykopanie, które na zawsze zmieniło historię rodziny Kowalskich. Wiadomość o odkryciu szybko rozprzestrzeniła się po Środzie Śląskiej, gdy pracownicy firmy górniczej zaczęli opowiadać w lokalnych barach o ciężarówce widmo, którą znaleźli zakopana na pustyni. Dziennikarz z Radia Wrocław podchwycił historię i rozpowszechnił ją w swoim porannym programie, wspominając, że chodziło o niebieskiego Mercedesa Benza z białą naczepą, który mógł odpowiadać sprawie zaginionych kierowców z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Teresa, teraz siedemdziesięciotrzyletnia, usłyszała wiadomość podczas śniadania w swoim domu w Warszawie i poczuła, jak serce jej się zatrzymuje. Po trzech dekadach poszukiwań słowa niebieski Mercedes-Benz zakopany na pustyni zabrzmiały w jej uszach jak modlitwa w końcu wysłuchana. Proces wykopywania stał się operacją kryminalistyczną na epiczną skalę. Specjaliści z Komendy Głównej Policji przybyli z najnowocześniejszym sprzętem. Antropolodzy sądowi, archeolodzy i eksperci od identyfikacji szczątków ludzkich. Ciężarówka została zakopana w naturalnym zagłębieniu terenu, które stopniowo wypełniło się osadami przez dekady, utworzonym przez burze piaskowe charakterystyczne dla dolnośląskiej pustyni. Kabina Mercedesa-Benza była doskonale zachowana dzięki beztlenowym warunkom pochówku, z niebieską farbą nadal widoczną pod warstwą utwardzonego piasku. Każda łopata usuniętej ziemi była ostrożnie przesiewana, każdy fragment metalu katalogowany, każdy możliwy dowód zachowywany z naukową rzetelnością, na jaką sprawa zasługiwała od początku.
Gdy w końcu udało się uzyskać dostęp do kabiny ciężarówki, cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Wewnątrz, doskonale zachowane przez warunki pustyni, znaleziono szczątki Stanisława i Marcina Kowalskich. Ojciec był na fotelu kierowcy, z rękami nadal na kierownicy, podczas gdy syn znajdował się na fotelu pasażera z mapą polskich dróg rozłożoną na kolanach. Ich dokumenty tożsamości, cudownie zachowane w skórzanym portfelu, definitywnie potwierdziły ich tożsamość. Scena sugerowała, że zmarli szybko, prawdopodobnie przez uduszenie, gdy piasek całkowicie uszczelnił pojazd podczas burzy wiatrów halnych. Antropolog sądowy doktor Anna Nowak, profesjonalistka z trzydziestoletnim doświadczeniem w sprawach zaginięć, musiała wziąć przerwę po zbadaniu sceny. W całej mojej karierze nigdy nie widziałam czegoś takiego, oświadczyła później mediom. To było, jakby czas zatrzymał się wewnątrz tej kabiny. Ojciec i syn wyglądali, jakby czekali, aż ktoś ich znajdzie, aby kontynuować podróż. Wstępne analizy wskazywały, że nie było śladów zewnętrznej przemocy. Wszystko wskazywało na to, że ciężarówka została uwięziona podczas ekstremalnej burzy piaskowej, zjawiska znanego w regionie jako wiatr halny, które może generować ściany piasku o wysokości kilku metrów i zakopywać pojazdy w ciągu godzin. Odkrycie wywołało śledztwo, które ujawniło jeszcze bardziej niepokojącą prawdę o warunkach trasy numer czterdzieści w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Analizy meteorologiczne z tamtego okresu pokazały, że między dwudziestego trzeciego a dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku zarejestrowano burzę piaskową o wyjątkowej intensywności w tym rejonie, z wiatrami przekraczającymi sto dwadzieścia kilometrów na godzinę i widocznością ograniczoną do mniej niż pięciu metrów. Oficjalne zapisy Straży Granicznej, które pozostawały zarchiwizowane przez dekady, potwierdzały, że podczas tych czterdziestu ośmiu godzin ruch na kilku odcinkach trasy numer czterdzieści został wstrzymany z powodu ekstremalnych warunków atmosferycznych. Jednak te kluczowe informacje nigdy nie zostały uwzględnione podczas pierwotnego śledztwa, ujawniając niedociągnięcia systemu komunikacji i koordynacji między różnymi organami państwowymi w latach dziewięćdziesiątych. Dokumenty meteorologiczne odzyskane z archiwów Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej ujawniły, że burza piaskowa z dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku została sklasyfikowana jako ekstremalne zjawisko klimatyczne o charakterystykach podobnych do burz na Saharze.
Wiatry halne, naładowane drobnym piaskiem z pustyni, utworzyły ścianę osadów o wysokości ponad pięćdziesięciu metrów, która przemieszczała się z Sudetów na wschód z prędkością osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Stanisław i Marcin zostali uwięzieni w epicentrum tego naturalnego zjawiska podczas przejazdu przez jeden z najbardziej opustoszałych odcinków trasy numer czterdzieści, gdzie nie było schronień ani stacji benzynowych w promieniu stu pięćdziesięciu kilometrów. Rekonstrukcja wydarzeń oparta na pozycji ciężarówki i warunkach meteorologicznych wskazywała, że Stanisław próbował schronić się przed burzą, zatrzymując się w naturalnym zagłębieniu terenu, manewrze, którego doświadczeni kierowcy ciężarówek używali do ochrony przed wiatrem. Jednak to samo zagłębienie stało się śmiertelną pułapką, gdy piasek zaczął gromadzić się wokół pojazdu. Śledczy znaleźli dowody na to, że Stanisław kilkakrotnie próbował uruchomić ciężarówkę, ale silnik się zadławił piaskiem wnikającym przez system wentylacji. Ojciec i syn zostali pogrzebani żywcem, prawdopodobnie tracąc przytomność z powodu braku tlenu, zanim piasek całkowicie uszczelnił kabinę. Analiza ładunku ciężarówki ujawniła kolejny tragiczny wymiar sprawy. dwadzieścia osiem ton maszyn przemysłowych, które przewozili, obejmowało sprzęt wiertniczy i pompy wodne przeznaczone dla projektu nawadniania w województwie dolnośląskim, który miałby przynieść korzyści setkom rodzin wiejskich. Opóźnienie w dostawie tego sprzętu zmusiło do anulowania projektu, wpływając na rozwój rolniczy całego regionu. Stanisław i Marcin nie tylko stracili życie w wykonywaniu swojej pracy, ale ich zaginięcie miało konsekwencje ekonomiczne i społeczne, które rozciągnęły się daleko poza ich bezpośrednie kręgi rodzinne. dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dokładnie trzydzieści trzy lata po zaginięciu, odbył się najbardziej wzruszający pogrzeb w historii Środy Śląskiej. Dwie trumny z drewna dębowego, ozdobione kolorami polskiej flagi, zostały umieszczone na głównym placu miasta, otoczone przez ponad dwieście ciężarówek, które przybyły z całego regionu, aby oddać hołd swoim zaginionym kolegom. Teresa, teraz siedemdziesięcioczteroletnia, powoli szła w kierunku trumien w towarzystwie swoich dzieci Katarzyny i Tomasza, w końcu spełniając obietnicę, którą złożyła sobie trzydzieści trzy lata wcześniej. Przyprowadzę ich do domu bez względu na cenę. Syreny ciężarówek brzmiały przez dziesięć minut w ogłuszającym hołdzie, który słychać było w całej dolinie Odry. Ceremonia stała się narodowym symbolem wytrwałości rodzinnej i znaczenia nigdy nie porzucania poszukiwań zaginionych.
Przedstawiciele organizacji rodzin ofiar wypadków drogowych z całej Polski przybyli, aby towarzyszyć rodzinie Kowalskich, rozpoznając w ich bólu odbicie tysięcy podobnych spraw, które pozostawały nierozwiązane w kraju. Prezydent Rzeczypospolitej wysłał oficjalny list uznający pracę Teresy i zobowiązując się do poprawy systemów komunikacji i ratownictwa na drogach krajowych. Ale dla Teresy oficjalne uznanie miało mniejszą wartość niż możliwość symbolicznego objęcia męża i syna po ponad trzech dekadach nieustannych poszukiwań. W miejscu, gdzie znaleziono ciężarówkę, zbudowano stały pomnik, brązową replikę Mercedesa-Benza tysiąc sto czternaście na kamiennym postumencie, z tablicą noszącą słowa, które Teresa napisała własną ręką: Stanisław i Marcin Kowalscy, polscy kierowcy, którzy oddali życie wykonując swoją pracę. Pustynia strzegła ich przez trzydzieści dwa lata, ale miłość sprowadziła ich z powrotem do domu. Każdego dwudziestego trzeciego sierpnia kierowcy ciężarówek z całej Polski zatrzymują się w tym miejscu, aby zapalić świece i podzielić się historiami z drogi, utrzymując żywą pamięć o dwóch mężczyznach, którzy reprezentują ducha poświęcenia i oddania wszystkich kierowców przemierzających polskie drogi. Sprawa została oficjalnie zamknięta w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z klasyfikacją śmierć przypadkowa spowodowana ekstremalnym zjawiskiem meteorologicznym, ale jej prawdziwym dziedzictwem była transformacja systemu wczesnego ostrzegania na drogach krajowych. Historia Stanisława i Marcina Kowalskich zmotywowała do wdrożenia automatycznych stacji meteorologicznych co pięćdziesiąt kilometrów na trasie numer czterdzieści, satelitarnych systemów komunikacji awaryjnej i klimatyzowanych schronień w najbardziej opustoszałych częściach trasy. Ich imiona są teraz wygrawerowane nie tylko w brązie, ale w świadomości kraju, który zrozumiał, że każde życie utracone na drogach zasługuje na pamięć, każda rodzina zasługuje na poznanie prawdy, a każdy pracownik transportu zasługuje na bezpieczny powrót do domu. W Środzie Śląskiej czas w końcu znów zaczął płynąć dla rodziny Kowalskich, ale niosąc ze sobą na zawsze pamięć o tych dwóch mężczyznach, którzy pewnego sierpniowego dnia wsiedli do niebieskiej ciężarówki, aby wykonać swoją pracę i potrzebowali trzydzieści dwa lat, aby wrócić do domu. Teresa, teraz spokojna po dekadach poszukiwań, często mówi tym, którzy ją odwiedzają: pustynia ich zabrała, ale miłość ich przywróciła. Teraz wiem, że są tam, gdzie powinni być i mogę odpocząć, wiedząc, że dotrzymałam obietnicy sprowadzenia ich z powrotem.